Salve, salve, czyli mniej więcej witajcie. Nie będziemy dziś kontynuować zaimków dzierżawczych, czyli mio i tak dalej, dlatego że w poprzedniej lekcji pojawił się nieoczekiwanie rodzajnik, o którym jeszcze nie mówiliśmy. L'acqua. Słowo l'acqua, czyli aqua, woda, posiada rodzajnik. Acqua. L'acqua. L z apostrofem to jest jeden z kolejnych rodzajników. L'acqua. I teraz powiemy właśnie o tych kolejnych rodzajnikach. Acqua, czyli woda, to rzeczownik rodzaju żeńskiego. A więc przed tym wyrazem występowałby rodzajnik żeński la. Ale we włoskim jest tak, że aby ułatwić wymowę, język rozwijający się stosuje różne zabiegi. Jednym z nich jest na przykład połączenie rodzajnika la z wyrazem wtedy, kiedy ten wyraz zaczyna się na samogłoskę, czyli na przykład na a, ale także na inne samogłoski. Dlaczego? Żeby łatwiej było powiedzieć la acqua, la acqua, l'acqua. Literka a wypada, zlewa się w jedno. L z apostrofem to l'articolo determinativo, czyli rodzajnik określony. Jak wygląda rodzajnik nieokreślony dla wyrazów zaczynających się na samogłoskę? L'articolo indeterminativo to un z apostrofem. Un'acqua minerale, un'acqua minerale. Na przykład woda mineralna, jedna butelka wody mineralnej, jeden kieliszek wody mineralnej. Kelner się pyta, czego sobie życzymy? Un'acqua minerale, per favore, możemy odpowiedzieć, tak? Czyli jedną wodę mineralną. Una, rodzajnik nieokreślony, żeński, una, plus samogłoska, w tym wypadku a, daje nam un z apostrofem. Czyli l'acqua, un'acqua minerale. Inne przykłady wyrazów zaczynających się na samogłoskę rodzaju żeńskiego to l'amica, l'amica, przyjaciółka, un'amica, un'amica, l'estate, l'estate, lato, un'estate, un'estate, l'isola, l'isola, wyspa, un'isola, un'isola, l'opera, l'opera, dzieło. Może być wielkie dzieło, może być po prostu coś, co wykonaliśmy. Un'opera, un'opera.
L'università, l'università, uniwersytet. Un'università, un'università. Czyli amica, estate, isola, opera, università. To są wyrazy rodzaju żeńskiego zaczynające się na samogłoskę, dlatego będą miały rodzajnik L z apostrofem albo un z apostrofem. Dzieje się tak, ponieważ literka A z rodzajników la albo una po prostu wypada w wyniku tak zwanej elizji, ale kiedyś o tym opowiem więcej. Co się dzieje z rzeczownikami rodzaju męskiego? Na przykład amico. Amico, czyli przyjaciel, będzie miał rodzajnik L z apostrofem. L'amico jest to rodzajnik męski. Lo jest to także rodzajnik męski właściwy dla niektórych wyrazów, na przykład dla tych, które zaczynają się na samogłoskę. Z tego rodzajnika lo wypada literka O i zostaje nam L z apostrofem. L'amico. Natomiast jeśli chodzi o rodzajnik nieokreślony, pozostaje un, un amico, un amico. Czyli nic nowego pod słońcem tutaj w tej sprawie, pozostaje un, tak jak w wypadku il. Un amico. A więc l'amico, un amico. I kilka przykładów. L'americano, l'americano, Amerykanin. Un americano, un americano. L'errore, l'errore, błąd. Ewentualnie un errore, un errore. L'indirizzo, l'indirizzo, adres. Un indirizzo, un indirizzo. L'orologio, l'orologio, zegarek. Un orologio, un orologio. L'uomo, l'uomo, człowiek, mężczyzna. Un uomo, un uomo. A zatem wyrazy rodzaju męskiego na samogłoskę to americano, errore, indirizzo, orologio, uomo i one będą przybierały rodzajnik L z apostrofem. Szybkie zestawienie dla liczby pojedynczej na razie. Femminile, czyli rodzaj żeński, istniejące we włoskim rodzajniki żeńskie to la albo una.
L z apostrofem albo un z apostrofem. Dla pewnej grupy wyrazów, gdy wyrazy zaczynają się na samogłoskę. Dla rodzaju męskiego maschile to il albo un. Dla pewnego kręgu słów zaczynających się na samogłoskę to l z apostrofem, no i un, tak, nic nowego pod słońcem. Jest jeszcze jeden rodzajnik, ale o tym powiem za chwilę. Teraz kilka zdań. Chi è Anna? Chi è Anna? Kim jest Anna? Kto to jest Anna? Marta mówi, tak? Jakaś Marta mówi. È una mia amica. È una mia amica. To jest pewna moja przyjaciółka. To jest jakaś moja przyjaciółka. Czyli è un'amica di Marta. È un'amica di Marta. Anna jest przyjaciółką Marty. È un'amica di Marta. Dlaczego una mia amica, a potem un'amica di Marta? Una? Ano dlatego, że przed zaimkami mia, tuo i tak dalej rodzajniki zawsze występują w tej pierwszej, klasycznej, by się chciało powiedzieć, formie, tak? Czyli una mia amica. Ta elizja, un'amica, zachodzi dopiero wtedy, kiedy rodzajnik spotyka się bezpośrednio z danym słowem na samogłoskę. È un'amica di Marta, ale można też powiedzieć è l'amica di Marta. Tak? W zależności od kontekstu użyjemy albo jednego, albo drugiego rodzajnika. Ale o tym kiedy indziej. Chi è Anna? È una mia amica. È un'amica di Marta. È l'amica di Marta. Czyli Marta powiedziałaby wtedy è la mia amica. È la mia amica. È una mia amica. È un'amica di Marta. È l'amica di Marta. È la mia amica. Chi è? Chi è? Kto to? Marco mówi. È Paolo, il mio amico. È Paolo, il mio amico. To jest Paolo, mój przyjaciel. Czyli è Paolo, l'amico di Marco. L'amico di Marco. To jest Paolo, przyjaciel Marka. I ta sama historia, il mio amico, ale l'amico. Tak, ponieważ il mio nie ma nic wspólnego z samogłoską.
Dalej. Paolo è un amico di Marco. Paolo è un amico di Marco. Un amico zostawiamy typowy rodzajnik un. I Marco może dorzucić Paolo è un mio amico. Paolo è un mio amico. Paolo jest moim przyjacielem. Chi è? È Paolo, il mio amico. È Paolo, l'amico di Marco. Paolo è un amico di Marco. Paolo è un mio amico. Anna è un'italiana. Anna è un'italiana. Anna jest Włoszką. Ewentualnie może być też un'americana. Un'italiana, un'americana. Włoszką, Amerykanką. Paolo è un italiano. Paolo è un italiano. Paolo jest Włochem. Paolo è un americano. Un americano. Amerykaninem. Anna è un'italiana. Un'americana. Paolo è un italiano. Un americano. Wracamy do rodzajnika męskiego lo. Lo specchio. Lo specchio. Specchio to jest lustro. Przed słowami zaczynającymi się na określone grupy spółgłosek, jak na przykład S P. Specchio. Rodzajnik męski pozostaje w formie lo, w takiej formie, aby ułatwić wymowę. Lo specchio, a zatem rodzajnik lo. Ta sama grupa wyrazów zaczynających się na pewne spółgłoski zbite razem będzie miała rodzajnik nieokreślony uno. Uno specchio. Uno. A zatem lo specchio, uno specchio. Zapamiętajmy, wtedy kiedy wyraz rodzaju męskiego zaczyna się na zbitkę S plus inna spółgłoska, tutaj akurat S P, będziemy używać rodzajnika lo. Lo specchio, uno specchio. I uporządkujmy. S plus spółgłoska jak lo studente, lo studente, student, uno studente, uno studente, albo lo svizzero, lo svizzero, jak Szwajcar. Uno svizzero, uno svizzero. Dalej, gdy wyraz zaczyna się na Z. Lo zio, lo zio, taka jest wymowa akurat, tak? Lo zio, wuj, wujek, ewentualnie uno zio, uno zio, lo zio, uno zio.
Gdy wyraz zaczyna się na P S. Lo psicologo, lo psicologo, psycholog. Uno psicologo, uno psicologo. I jeśli jakiś wyraz będzie zaczynał się na J czy na Y, ale to są pojedyncze przypadki. A zatem studente, svizzero, zio, psicologo. Uzupełniamy nasze zestawienie rodzajników o rodzajnik męski lo, ewentualnie uno. Przy wyrazach rodzaju męskiego, które zaczynają się na S plus spółgłoska, na Z albo na P S. Anna è un'italiana, un'americana, una svizzera, una svizzera. A w męskim? Paolo è un italiano, un americano, uno svizzero, uno svizzero. Esercizio. Esercizio znaczy ćwiczenie i może być un esercizio, zgodnie z regułą, a także l'esercizio. Un esercizio, l'esercizio. I takie króciutkie ćwiczenie zrobimy sobie w następnym filmie. Chciałabym dodać jeszcze dwie rzeczy. Niektórzy z Was pytają mnie, jak się mogą zrewanżować za te lekcje. Odpowiedź brzmi: oglądajcie je po prostu, to mi sprawia satysfakcję. Albo możecie wesprzeć rozwój kanału w sposób, o którym piszę pod tym filmem. Tam znajdziecie wszystkie informacje. Po drugie, bardzo proszę zapoznać się z dwoma filmikami, które poświęciłam dwóm słówkom. Uno, una. Linki do tych filmików znajdziecie pod spodem. Na razie to wszystko. Grazie mille e a presto. Ciao, ciao, ciao.